Witajcie kochani, to Meri.
I Mario. No i <laughs> po premierce postanowiliśmy sobie zrobić dogrywkę tego pierwszego miliona.
<laughs> No tak.
Trzeba go w końcu gdzieś tutaj zarobić w tym lotto.
No i chcieliśmy tak wziąć właśnie po kolei, żeby były właśnie, a nie takie rozrzucone, <laughs> jak były.
Tak, tym razem dokładnie, tym razem trochę inną metodą wzięte, z numerem trzynastym i czternastym.
Mhm.
Tu są. I zobaczymy, no może tym razem pójdzie nam lepiej.
Czy się poprawi premierka?
Zobaczymy.
<laughs> Zobaczymy.
Dobra.
Dobra.
To będziemy się tutaj za-, brać za nie teraz. Tak, mamy tak. Jeszcze możemy, o, jeszcze ciutkę. No dobra, to pierwsza jest, leci z numerem trzynastym. I szukamy, co nam tu dadzą. A mamy tak trzydzieści cztery, piętnaście, szesnaście, dwadzieścia osiem i tak, i dwadzieścia dwa.
Myśmy daliśmy drugą szansę, tak? <laughs>
No jak nie, no to niestety na, na jakąś dobrą chwilę sobie będą odpoczywać. A co my tu mamy? Jedyneczkę,
Mhm.
dziewiątkę, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści cztery i osiemnaście. I tym kończymy pierwszy rządek, który nic nam nie dał.
Mhm.
Następnie mamy siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści pięć, blisko, blisko, sześć, dwadzieścia trzy, no to podobnie.
Ojej. No. Gdzie nas takie oboki.
Teraz czternaście, też blisko, dziewiętnaście, trzydzieści dziewięć, piąteczka, siedemnaście, trzynaście, trzydzieści dwa, no ciągle nic, trzydzieści jeden, ciągle nic, jedenaście, dwadzieścia cztery i ostatni rządek, dwadzieścia siedem, blisko, osiem, dwanaście, cztery i czterdzieści dwa.
Gdzie kto się tu kręci? Ostatni. No.
No to ostatnia szansa w bonusie. A tu mamy cytrynkę.
Co to?
To już widzieliśmy.
Jak na premierce.
To już widzieliśmy.
<laughs> Dobrze. To teraz moja z numerkiem, jak już Mario mówił, czternastym. No zobaczymy, czy to moja czternastka coś da. Czekajcie, ja tutaj mam chyba troszeczkę.
Jeszcze ją. O, o tak jest dobrze. Tak, tak, bonus potem.
A, bo bonus, tak na końcu. No. No, szukamy tych liczb.
Mam dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć, czterdzieści jeden, trzydzieści pięć i czwóreczka. No proszę, czwóreczka. Moja data jest, no to chyba coś musi być.
No.
Czekaj, to było najpierw u góry.
Fajnie by było. O! No to tym razem trafili tu.
Mhm. Tak, to jest piątka. Nie ma, obok.
A.
trzydzieści osiem, piętnaście, trzy, jedyneczka, brak, siedem. Ja nie mogę, kolejny będzie.
No i chyba sobie będzie odpoczywać ta zdrapka.
No to ja od-, odpocznę na pewno od niej. <laughs> trzydzieści dziewięć. To bym miała już inne fajne zdrapy może. dziesięć, no ale chcieliśmy dla was to jeszcze.
Jeszcze spróbować raz.
Tak, trzydzieści, dwanaście, dwadzieścia osiem, trzynaście, czterdzieści dwa, dwadzieścia siedem, jeszcze dwa rządki, tak?
No chyba, chyba że się jeszcze przebudzi, ale, ale tyle oboków, że to tak widoki takie średnie.
trzydzieści sześć, dwadzieścia cztery, ale znów ile to jest tych oboków? Ja nie mogę. trzydzieści dwa, nie mam trzydzieści dwa. No i czternasteczka, dwadzieścia jeden i ostatni rządek, trzydzieści siedem, dwadzieścia dziewięć, już mi smutno, osiemnaście, szesnaście i dwadzieścia sześć, a bonusie też cytryna pewnie. Nie, tym razem winogrona.
Ale to i tak nie zmienia faktu, że nic tutaj nie ma.
Eee, kochani, a na dole te kontrolne tak, ale wiadomo jakie.
Y, tutaj są na dole. Różne.
Oczywiście.
H M L.
No, niestety.
No u mnie też różne były, także
To te zdrapeczki, kochane, wy musicie odpocząć. Mój pierwszy milion niech odpocznie, tak?
tak, może kiedyś.
<laughs> Niech się tak mnożą, aż będą lepsze paczki. <laughs> Z większymi wygranymi, czyli więcej tych wygranych w tych paczkach, nie?
Dokładnie.
No dobrze, to tak chcieliśmy, tak zrobiliśmy. My je na chwilę jakiś czas żegnamy, będziemy się brali za inne. Także pozdrawiamy Was serdecznie. A, jeszcze przepraszam, mamy tutaj jeszcze właśnie do tego, przepraszam, jeszcze
Weźmy sobie jeszcze pocieszacza, może coś tu będzie.
pocieszacza może zrobimy, bo te trzynastki nas tak lubią, zobaczymy. To co, to jedziemy tu. No właśnie, Mario zapomniał i, i szybko mi podał teraz. Mamy pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt osiem, dwadzieścia siedem, dziewiętnaście, dwanaście, pięćdziesiąt sześć i tym razem nie ma, czterdzieści pięć. Może u Ciebie.
Może u mnie się jeszcze trafi. Zobaczymy. Tak na zakończenie.
Mhm.
czterdzieści osiem, trzydzieści trzy, dwunastka, czterdzieści trzy, jedenaście, czterdzieści jeden i dwadzieścia dziewięć.
Też dwunastka. Patrz, nawet one uparte dzisiaj. <laughs> One może nie chciały być nagrywane z tym milionem.
Pewnie tak.
No, obraziły się, że na koniec. <laughs> No to jeszcze po słoniku.
Słonik, słonik, gdzie tu jest?
A ty masz słonika dla siebie jeszcze?
A chyba nie.
Nie masz tylko jednego?
No tak chyba wyszło.
To co, ty chcesz wydrapać?
Możesz drapać.
Tak?
A nie, jest, dobra, mój też jest.
A, masz, no dobra. Co my tu mamy? Kwiatka, gwiazdkę, winogronko, słoń!
No.
Ile ma? No, no kurczę, mamy złotówkę.
Na sam koniec, tak?
<laughs> Na koniec.
A tutaj mamy gwiazdę i foto. I do tego arbuza z wiśniami. No, tego już nie dali.
O, czterdziestka by była.
Także widzicie,
<coughs> Hurra! Lotek wygrał.
tak, odcinek nie skończył się pusto, cała złotówka jest.
<laughs> Tak jest. Złotóweczka jest na pocieszenie. <laughs> Jakoś pomnożymy ją. Dobra, teraz już wam nie będziemy tu marudzić. Zapraszamy na nasze kolejne odcineczki. Oby były fajne, mamy nadzieję. Wam również, żeby posypały się piękne wygrane. Także do zobaczonka, do następnego. Pa, pa!
Pa!